Dzień dobry, witam Państwa bardzo, ale to bardzo serdecznie, z tej strony matornen, a ja witam Was w kolejnym odcinku Plants versus. Zombies dwa It's About Time. Powrót do odcinka sto pierwszego okazał się być wyjątkowo ciepło przyjęty przez wszelką krytykę, dlatego bez żadnego oporu, skoro powiedziało się A, trzeba by było powiedzieć B, a potem ewentualnie przejść przez wszystkie inne litery alfabetu, bo jak wiadomo, jeśli plan A i B zawiedzie, no to jeszcze mamy plan C, D, aż dojdziemy do planów Z, albo potem ewentualnie plany A A, A B, A C i tak dalej, przez wszystkie możliwe kombinacje. I co ciekawe, gdybyśmy używali alfabetów dwudziestoczteroliterowych, to wszy-, łącznie dochodząc do planu Z Z przeszlibyśmy przez sześćset kombinacji dokładnie, więc powiedzmy, że na każdy odcinek Plants versus. Zombies dwa i C B O Time byłoby ich co najmniej sześć, ale to niestety jest raczej niemożliwe, ponieważ akurat alfabetów dwudziestoczteroliterowych się teraz nie używa. Co prawda alfabet łaciński miał dwadzieścia cztery litery tylko, ale nie było tam litery J, więc raczej sobie nie wyobrażam używać go w dzisiejszym świecie. No ale dobra, zboczyłem oczywiście z kursu, jak to zwykle bywa w tym przypadku. Widzimy pierwsze piniata, znaczy nie pierwsze piniata party, widzimy po prostu piniata party, które to, z tego co pamiętam, było wyjątkowo irytujące, ponieważ jak zwykle mamy dostęp do roślin podawanych jedynie taśmowo, co z-, oznacza, że jeżeli na przykład w jakimś niedobrym momencie padnie nam orzeszek na linii, to potem musimy czekać wyjątkowo długo, żeby odnowić swoją obronę, a jedynie możemy się bronić za pomocą na przykład plant fooda w momencie, w którym rozpętuje się cała fala kurczaków, więc musimy po prostu uważać na poziomach tego typu na akurat, y, przeciwnika z właśnie kurczakami. W momencie, kiedy widzimy, że odpada mu to zabezpieczenie trzymające kurczaki przy nim, to dopiero wtedy akurat odpalamy plant fooda po to, żeby tak żeby przypadkowo coś tutaj się nie przedarło. No ale dobra, na szczęście jednak, że udało się po ha-, chyba tam piątym czy szóstym razie w miarę spokojnie przejść sam poziom, Piniata Party zostało skończone i nie dokończyłem myśli, którą miałem w sumie wrzucić w poprzedni odcinek, ale niestety ją wyciąłem w miarę zmiany komentarza. Mianowicie, wydaje mi się, że im dłużej nie graliśmy, im mniej mamy kostiumów, że tak powiem, im więcej kostiumów wyszło podczas nieobecności, tym częściej te kostiumy wypadają w trakcie Piniata Party. Nie wiem, może były jakaś, mo-, może były jakieś zmiany w patchu, które stw-, stwarzają sytuacje, w których wy-, jest dużo większa szansa na wypadnięcie kostiumu, ale jak dobrze pamiętam, jak próbowałem wydropić wszystkie kostiumy, to nie szło. Możliwe, że Plants versus. Zombies tutaj przyjmuje model biznesowy wszystkich, wiecie, jednorękich bandytów, że na początek daje dużo kostiumów, a potem no chodź, no chodź, no wydaj jeszcze to akurat ten swój czas, no zagraj jeszcze raz, może tym razem ci kostium wypadnie, a może nie. No ale dobra, przejdźmy oczywiście do samych poziomów, ponieważ mamy dzisiaj do dokończenia sam epicki quest poszukiwania Aloesu. A sam Aloes tutaj będzie wymagał od nas poziomów lekko poważniejszych, czyli no niestety nie będzie już minigierek ani poziomów taśmowych. Tutaj w każdym, w każdym możliwym poziomie teraz trzeba będzie decydować, co możemy wybrać, jaką akurat roślinę możemy wziąć, który zapas słoneczny wybrać, czy zwykłego sunflowera, czy pierwotnego sunflowera, a może sunshrooma, czy dołożyć sobie jeszcze tych pól złotych, czy może ich nie dokładać. No ale na samym początku oczywiście widzimy, że mamy trzy fale, więc prawdopodobnie będziemy mieli dosyć dużo czasu na, na akurat podlep-, na, na akurat nadbudowanie swojej, że tak powiem, ekonomii i ustawienie może dwóch czy trzech linii samych Red Stingerów oraz Aki, bo oczywiście, jak dobrze pamiętamy, tutaj w każdym, na każdej praktyce linii przydałoby się mieć Z dwa Red Stingery oraz Z dwa Aki, jeżeli tylko to jest możliwe. Niestety nie zawsze jest to możliwe, więc na samym początku oczywiście korzystamy z umiejętności e, Celery Stalkerów, którzy to jak zwykle pamiętamy, znaczy w sumie pamiętacie, tak? Kto oglądał serię, to wie, że akurat Red Stingery, nie Red Stingery, e, Celery Stalkerzy okazywali się być wyjątkowo dobrymi roślinami, zwłaszcza w świecie Lost City, ponieważ praktycznie za niski koszt jesteśmy w stanie e, czerpać korzyści biegnące z czerpać korzyści wynikające z posadzenia rośliny na polu złotym, a przy okazji również roślina ta chowa się, kiedy nie ma akurat żadnego zagrożenia oraz jest praktycznie niewrażliwa na ataki z przodu w większości przypadków, więc mamy akurat dobrą szansę na to, że nasz ten, nasz, nam ten Celery Stalker dość, dosyć długo przeżyje, po to byśmy byli w stanie ewentualnie jak najwięcej właśnie zmaksymali-, zmaksymalizować wyciągnięcie kasy z tego małego przedsięwzięcia znanego jako właśnie samo pole złote. W miarę kiedy akurat, w miarę rozwoju prawdopodobnie przydałoby się zainwestować w jakiejś większej ilości aki, bo jeden niestety facet z łopatą będzie tutaj naprawdę jednym z gorszych akurat, że jedną z gorszych rzeczy, które byś, których na pewno byśmy nie chcieli, co nie zmienia faktu, że na razie nie wygląda to tak źle. No i powiedzmy sobie szczerze, e, po to graliśmy te dwadzieścia pięć czy tam trzydzieści poziomów w Lost City, żeby nauczyć się, w jaki sposób akurat działają te poziomy i raczej tutaj nic nas nie zaskoczy. Znaczy oczywiście od kiedy wyszedł świat Modern Day, to praktycznie w większości um, eventów specjalnych tego typu, jak na przykład właśnie epickie questy, bardzo często pojawiają się akurat różnorakie portale, które również sprawiają, że musielibyśmy ewentualnie uważać na niespodziewanych gości z innych ram czasowych, co nie zmienia faktu, że w momencie, kiedy już poradzimy sobie z większością akurat przeciwników w danym świecie, to prawdopodobnie zresztą również byśmy sobie poradzili, bo akurat świat Lost City jest jedynie taki specyficzny, że wymaga od nas konkretnych dwóch rodzajów roślin, które zarówno atakują albo, albo lobem, albo ewentualnie atakują prosto. Zresztą byśmy sobie w stanie, w stanie byli poradzić i na przykład na pewno trzeba uważać, żeby przypadkowo przeciwnicy z Lost City nie weszli nam gdzieś w, w, rama, w realia innego świata, no bo dla przykładu nie wyobrażam sobie postawić na przykład dużą ilość arbuzów, a potem okazuje się, że na przykład wychodzi na nas taka pani z parasolem i cała nasza w ogóle ofensywa staje się bezużyteczna. Albo na przykład nie wyobrażam sobie na przykład mm, mieć jedynie pierwotnych groszkostrzelców w świecie Jurassic Marsh, a nagle nam z portalu wychodzi przeciwnik z łopatą, tak? No to już by było w ogóle tragedia. Chociaż akurat przeciwnik z łopatą chyba zostałby odrzucony przez same groszki, więc nie musielibyśmy się martwić ewentualnie, że by podszedł zbyt blisko. Znaczy to wszystko oczywiście zależy od sytuacji, kto, gdzie jesteśmy, co się dzieje, czy mamy dostawioną ochronę, jak wcześniej jest akurat sama bitwa, znaczy jak wcześniej w trakcie bitwy się znajdujemy, ale na razie nie wygląda to aż tak źle, bo jak wiadomo, jak wiadomo, kanon najlepszych roślin z wszystkich światów tutaj pozwala nam na spokojne opracowanie taktyki, jak na przykład właśnie sama akurat mina pierwotna, wystarczy jej pięćdziesiąt punktów słońca i jest w stanie nam szczyścić praktycznie do dwa i pół linii, no powiedzmy nawet trzy, jeżeli uda nam się ją odpowiednio posadzić, żeby tak, żeby przeżyła.
Tak więc salut aloe i przechodzimy dalej. Przez chwilę miałem mam już mówić wam, że Alo Alo to był akurat film o żandarmie z Francji, ale okazało się oczywiście to nieprawdą. Okazało się, że Alo Alo to był brytyjski sitcom, chyba działający na podobnej zasadzie jak polski Halo Hans, ale Halo Hans był prawdopodobnie inspirowany Alo Alo i to dosyć mocno. Sam akurat film o żandarmie nazywał się Żandarm z Saint-Tropez, a potem był Żandarm się żeni, Żandarm i kosmici, Żandarm na emeryturze. Te francuskie filmy, które powiem szczerze, że mi się podobały, jak je oglądałem, ale to nie jest akurat ten poziom komedii, która prezentowała ze sobą Naga Broń, więc jakbym miał akurat wolny wieczór i bym chciał sobie pośmiać z jakiegoś absurdalnego humoru, to raczej bym sobie włączył którąś komedię z Frankiem Drebinem w roli głównej, albo ewentualnie same opowieści Police Squad, bo jak dobrze pamiętam, jakiś czas temu na YouTubie był właśnie dostępny ten serial opowieści z Wydziału Specjalnego i był świetny, taki poziom. Tam wszystko nie miało kompletnie sensu, parodia wykręcona w ogóle na drugą stronę, nie mam zielonego pojęcia, kto w ogóle to dopuścił do telewizji, takie to było dobre, ale niestety oczywiście, no powiedzmy sobie szczerze, no prawa autorskie zmusiły twórców do, znaczy no twórców, zmusi, zmusiły osobę, która tam wrzuciła ten film na YouTube'a, żeby do usunięcia, tak, no ale nie będę w sumie narzekał na to, no bo niestety no ludzie też chcą zarobić, po to są te prawa autorskie, żeby ludzie byli w stanie sobie ewentualnie e, czerpiać z nich korzyści. Jak ktoś sobie, sobie obejrzeć Police Squad, no to niech poszuka legalnego wydania, prawda? Ja już obejrzałem i wiem, co się tam działo. No ale no dobra, już nie będę oczywiście pluł jadem, bo nie o to tutaj chodzi. W tym momencie musimy po prostu sprawić, by przeciwnicy ewentualnie... Musimy powstrzymać przeciwników, korzystając jedynie z pierwszych trzech linii, co, co stawia nas w takiej nieładnej sytuacji, w której niestety nie mamy dobrego miejsca na posadzenie Red Stingerów. A co będzie, jak się na przykład, jak na przykład okaże się, że będzie bardzo duża ilość przeciwników z paras-, przeciwniczek z parasolami? No wtedy będzie naprawdę wielki problem, dlatego musimy kombinować i jak na razie również nie chciałbym dopuścić żadnego z impów z plecakiem na te pola złote, bo oczywiście moglibyśmy po prostu sprawić, no moglibyśmy przepuścić przeciwnika kawałek dalej, tak? Ale zaraz potem wyskoczyłby ten plecak, prawdopodobnie w trakcie trwania poziomu również okaże się, że gdzieś tam e, przeciwnik przedrze się na to pole złote, ale na razie dopóki się tak nie dzieje, to wolałbym tego uniknąć, bo na pewno nie chciałbym mieć namiotu takiego wielkiego, z którego jeszcze wychodziliby kolejni zombie z wiaderkami na głowie, no to już by była kompletna przesada, no ale dobra, na samym początku, znaczy mamy lekki problem, bo niestety ta mała ilość miejsca sprawia, że musimy kombinować i ewentualnie musimy yy, uciekać się do niższej ilości samych słoneczników. Jak widzimy, zaraz jeden słonecznik praktycznie by zginął, więc pozwólcie sobie, że sobie pomogę, używając tych wszystkich nazbieranych w trakcie akurat podróży power-upów związanych z podrzucaniem zombie. Dużo ich nie używałem, więc zostało mi jeszcze to dwadzieścia osiem, a niestety również fakt faktem, Zapomniałem o tym, iż przeciwnik z kryształową czaszką nie tylko nam zabiera, że tak powiem, słońce, ale również potrafi te słońca przeobrazić w dosyć wielki laser, który właśnie spalił mi dwie rośliny, przez co tak naprawdę byłem, cała praktycznie linia na górze została zrujnowana. Zrujnowane! Uratowane. Zrujnowane! Uratowane. Zrujnowane! Oczywiście próbuję tutaj nawiązać do mm, samych maratonów radości malowania programu The Joy of Painting na serwisie Twitch. A tam w listopadzie zeszłego roku były akurat wielki maraton, w którym wszystkie trzydzieści jeden sezonów radości malowania, oczywiście z główną, z główną postacią Bobem Rossem, były emitowane tylko, no, żeby uczcić stworzenie na Twitchu rubryki Creative, w którym tam ludzie mo- mogą się dzielić swoją kreatywną pracą, a nie tylko grać w gierki. Tak samo potem powstała akurat rubryka gotowanie, rubryka jedzenie, przez co był również wielki maraton mm, programów Julie Child. Pamiętam, że również mi się bardzo podobało, kiedy można było sobie zobaczyć, jak właśnie takie soczyste mięso jest akurat gotowane i to prosto na Twitchu. Dożyliśmy wspaniałych czasów, kiedy to można na serwisie z grami oglądać, jak ktoś na przykład takie, nie wiem, steki gotuje, czy może nie steki, no bo szczerze mówiąc aż tak dużo tych programów nie oglądałem, ale no przez jakiś czas można było sobie posłuchać, w jakim to sposób to, no powiedzmy sobie, że ikony jakiejś tam telewizji zagranicznej, bo akurat w Polsce była też, pamiętam, było dużo programów z akurat radością malowania, ale nigdy ich nie oglądałem, bo bynajmniej kreatywny nie jestem, rysować nie umiem, wszystko co z rysowaniem akurat się zwiąże, to wychodzi mi beznadziejnie. Co nie zmienia faktu, że przechodzimy do kolejnego poziomu, no i oczywiście za każdym razem, kiedy Bob Ross jakby malował taką większą plamę na akurat swoim obrazie już takim pięknym, już praktycznie skończonym, wszyscy krzyczeli, że jest zrujnowane, zrujnowane, bo taka brązowa plama ma na wielkim, pięknym krajobrazie. A potem wystarczyły dwa czy trzy pociągnięcia pędzlem i na przykład z brązowego kawałka robiła się chata i to wiecie, jeszcze taka, taka, że tak powiem, z detalami. Zawsze mnie to fascynowało, w jaki sposób lekkie pociągnięcie albo palcem, albo ewentualnie jakimś innym pędzlem, albo jakąś tam szpachelką sprawiało, że z jednej tylko smugi robiła się całkowita góra, którą można było sobie wyobrazić. To jest, no, osoby obdarzone talentem, że tak powiem, do malowania, do rysowania, naprawdę ja ich podziwiam, bo sam nie potrafię sobie zwizualizować takich rzeczy, po prostu ręka się nie słucha i nie da rady nic z tym zrobić, żeby ewentualnie coś takiego konkretnego rysować. Może gdybym się nad tym bardziej zabrał, to może gdybym, nie wiem, więcej czasu spędził na próbie akurat rysowania, gdybym popatrzył na jakieś poradniki, to może by po jakimś czasie udało się ewentualnie wyrobić sobie tą umiejętność w miarę takiego normalnego rysowania, w miarę takiego rysowania, które by się ludziom podobało, ale niestety również jest taki problem, że mało czasu jest, no bo wybrałem sobie już inne hobby, wybrałem sobie hobby polegające na tworzeniu filmów, no i sobie jaki, na, na razie udaje mi się to uskuteczniać. Tymczasem oczywiście przy, tutaj twórcy popełnili lekki błąd, ponieważ w siódmym akurat kroku w questa polegającego na zdobyciu samego aloesu nie zablokowali możliwości ustawiania samej stali, przez co jesteś, no skoro możemy ustawić stalię, no to czemu byśmy stali nie mogli ustawić, tak? Można by było ewentualnie usunąć jeszcze te enduriony i postawić jed... nie, lepiej nie, to by było akurat zły pomysł, bo wymagałby od nas oczywiście większej ilości akurat, no mielibyśmy problem z posadzeniem później tych endurionów, bo dopóki mamy akurat możliwość odnowienia od razu tych wszystkich nasionek, to postawmy sobie nasionka wtedy, kiedy możemy, tak? A może to było konkretnie zrobione tylko po to, byśmy posadzili jak najwięcej tych stali w świecie Lost City. No nie wiem, zobaczymy oczywiście. Jak na razie przeciwnicy wchodzą w jedną stalię po, po drugą i tak naprawdę no zaraz wszystkie stalie się skończą, tak? Wystarczy, że przeciwnik go właśnie przeleciał na linię i zaraz wleciał w trzy czy cztery, czy w pięć, czy w siedem. No ale no zobaczymy, w jaki sposób to będzie wyglądać. Oczywiście kolejną stalię posadzimy, kiedy tylko nam się ona odblokuje i tymczasem, powiedzmy sobie szczerze, już pierwszą falę mamy zrobioną, więc no powiedzmy, że było to wszystko tego warte, że skoro możemy aktywować sobie praktycznie za darmo jedną z roślin, którą i tak prawdopodobnie byśmy wzięli, no to czemu by sobie takiej rośliny nie wziąć? Nie wziąć, bo nie może być nie wziąć, bo wziąć, brać. Wziąć to by było braść, a to braść nie pasuje bynajmniej. Tak samo wczoraj oglądałem filmik prezesa Kapsala o tym, jak się wstaje rano, jak powinno się wstawać rano i trzeba przyznać, że dobre porady, bo w sumie prawie mi się dzisiaj udało wstać o siódmej, ale niestety zaspałem do dziesiątej, więc powiedzmy sobie szczerze, że małe kroczki, ale tak również tam był problem, bo prezes nie wiedział, czy mówi się bra, czy mówi się wyłączać, czy wyłączać. A oczywiście mówi się wyłączać, no bo włącza się włącznikiem, a nie włącznikiem. No ale dobra, już nie będę oczywiście ganił, bo również w swoich dniach popełniłem bardzo dużo akurat błędów językowych. Pamiętam, jak się kiedyś wstydziłem, bo ktoś mi wytknął, że na materiale z Plants versus. Zombies dwa chyba na walentynki chciałem jednocześnie powiedzieć chłopaki i chciałem powiedzieć słowo chłopcy, więc wyszło mi chłopacy, co oczywiście jest niepoprawne, bo brzmi to jak kwestia wypowiedziana przez postaci z Władców Much, co oczywiście nie chciałbym się chwalić, że mówię tak samo jak tamte postacie. Co nie zmienia faktu, że akurat sobie się zainteresowałem, może sobie wypożyczę samą książkę Władca Much, tam Williama Goldinga, Goldinga chyba. No zobaczymy, może się okaże, że będzie tak dobra, jak to wszyscy mówią, że jest. Tymczasem jednakże oczywiście kończymy krok siódmy, ponieważ krok siódmy to był ostatni bastion. Wystarczyło ustawić jednego Red Stingera na kolumnie, na linii pierwszej, jednego akurat Aki na linii drugiej i tam jeszcze jakieś tam dodatkowo dwie piąte samego Snapdragona i możemy spokojnie powiedzieć, że no przechodzimy dalej. Dotarliśmy na szczyt naszej aloesowej przygody. Będzie mi brakowało tych dobrych chwil, które wspólnie przeżyliśmy. Użytkowniku Dave, zwycięstwo tutaj pozwoli nam na permanentne zdobycie aloesu. W takim razie będzie mi brakować mojej brody. No i dobra, widzimy, że na początek już mamy dosyć yy, zapełnione pole bitwy, ponieważ mamy ustawioną ścianę, przez którą żadni Meksykanie, znaczy ten, no, mm, zombie nie przejdą bynajmniej. Tymczasem jednakże okazuje się, że nie mamy żadnych roślin produkujących słońce, więc podejrzewam, że jeżeli zawali się nam ta kolumna, to prawdopodobnie będziemy skazani na porażkę. No ale no dobra, oczywiście nie Nie chwalmy, nie mówmy hop, zanim nie rozpoczniemy gry. Na samym początku starajmy się posadzić jak najwięcej aloesów, żeby jak najmocniej dbać o właśnie o naszą tutaj ekonomię, o naszą tutaj właśnie kolumnę, o naszą ścianę. Dopóki przeciwnicy tam idą powoli, to nie będziemy się musieli nimi martwić, zwłaszcza że na dole już mamy akurat samego aloesa, który prawdopodobnie ochroni tam nasze tutaj kochane źródełko słońca, kochane źródełko pieniędzy. Tylko problem niestety jest taki, że o ile udało nam się na jednej linii zatrzymać proces tworzenia namiotu, to na drugiej niestety tego, tego samego udać się nie zrobiło, przez co już mamy jeden namiot, już jesteśmy w plecy, bo zaraz czwarta linia zostanie zapełniona niegodziwcami wszyscy próbującymi przypuścić szturm na samą akurat bramę, na sam akurat tutaj właśnie wielki nasz, no powiedzmy sobie, że będą po prostu próbowali przejść jak najdalej, byleby ewentualnie tutaj uczynić coś niedobrego dla naszej ściany. Tymczasem jednakże najgorszy jest problem taki, że póki nie mamy jeszcze na każdej linii posadzonych Aki oraz samych Red Stingerów, to musimy korzystać z umiejętności Plant Food za każdym razem, kiedy pojawi się sam przeciwnik z łopatą. Ale na razie mamy jeszcze jakiś tam zbiornik, mamy jeszcze jakieś tam zasoby, więc dopiero potem ewentualnie będziemy się tym martwić. Pomyślimy wtedy, kiedy będzie trzeba nad tym pomyśleć. Tymczasem jednak mówię, zastanawiam się, jak często akurat same pola złote produkują to słońce, bo widzimy, że tutaj nie jest to konkretnie, nie, tutaj jest, to jest jednakże regularnie. Wydawało mi się, że tutaj pojawiły się tylko słońca z trzech akurat mm, samych orzechów, a okazuje się, że wszystkie mają ten sam interwał, przez co wszystkie będą jednakowo, za co jakiś czas mamy, możemy spodziewać się posadzenia tak naprawdę, możemy spodziewać się zobaczenia dwustu pięćdziesięciu punktów słońca, które tam ewentualnie wykorzystamy na jedną roślinę ofensywną albo na jednego aloesa. Albo na, znaczy nie, na jedną roślinę ofensywną i aloesa, albo ewentualnie na jakieś tam jeszcze dodatkowe. Nie no, w sumie co innego mogę tutaj sadzić, bo aloes, pięć aloesów już mam, tak? W momencie, kiedy padnie nam orzech, to prawdopodobnie padnie też aloes, więc do, na razie martwimy się tym, żeby nam orzech nie padł, a niestety nie możemy posadzić nowego orzecha, bo nie mamy bynajmniej akurat kieszonki z nasionami, z nasionami wielkiego orzecha. Dlatego jedyne, co możemy akurat tutaj sadzić, to są tylko rośliny ofensywne i ewentualnie później, w momencie takim jak ten, w którym już mamy wszystkie akurat rośliny ofensywne posadzone, tak jak to oczywiście chcieli twórcy na pierwszej, drugiej i trzeciej linii, oczywiście różny rozdział roślin, to dopiero potem ewentualnie kolejne rośliny ofensywne mogłyby być, już nie chcę nawet to mówić, bo to jest oczywiście bardzo zły pomysł, nie taki niehumanitarny, znaczy oczywiście niepoprawny w stosunku do roślin, ale moglibyśmy ewentualnie sadzić kolejne rośliny jako, no powiedzmy sobie szczerze, takie mięso bojowe, znaczy no mięso bojowe, no po prostu mięso armatnie, które wysadzimy do przodu i sprawimy, że przeciwnik przez chwilę przynajmniej przestanie interesować się naszym orzechem i przynajmniej na te trzy czy cztery ugryzienia będziemy w stanie odetchnąć, no bo jak wiadomo, wojna wymaga ofiar, ale to, to też nie znaczy, że będziemy wysadzać swoich kamratów do przodu, tak? Znaczy jakbyśmy byli bezdu- bezdusznymi akurat samymi generałami, którzy tylko widzą zwycięstwo i widzą same akurat cyferki w naszych komratach tutaj w Plants versus. Zombies dwa It's About Time, to prawdopodobnie byśmy tak robili, bo to trzeba zmaksymalizować szanse na zwycięstwo, Ale to chyba aż do takich drastycznych środków nie będzie przechodzić, ponieważ wygrywamy tutaj sam poziom ósmy i zdobywamy właśnie aloes, symbolizowany przez worek z hajsem. Zastanawia mnie trochę ten fakt, ponieważ do tej pory, jeżeli zdobywaliśmy kolejną roślinę w trakcie jakby gry fabularnej, to dostawaliśmy po prostu sadzonkę, znaczy tam paczkę z nasionami, a nie akurat worek z hajsem i potem ewentualnie coś takiego. No ale dobra, zobaczmy oczywiście, jak to będzie działać. Misja ukończona, aloes został dodany do naszej kolekcji roślin. A ja nadal mam moją brodę. Kolejny dobry dzień dla szalonego Dave'a. No i dodany do kolekcji oczywiście aloes, który leczy roślinę po prawej. No troszeczkę dziwnie, ale to prawdopodobnie musieli twórcy jakoś rozwiązać sprawę, że musieli dać nagrodę za samego epickiego questa, a nie nagrodę za sam poziom. Lekko mi to psuje imersję, ale powiedzmy sobie szczerze, że to i tak nie ma znaczenia, bo dostaliśmy w końcu ten aloes i przy okazji dowiadujemy się, że również jest dostęp do kolejnego epickiego questa, którym prawdopodobnie zajmiemy się w przyszłym tygodniu przez weekend. Tymczasem jednakże oczywiście musimy przejść do samego almanach, w którym to nowe spotkane rośliny możemy ewentualnie przeczytać. Tymczasem widzi, dowiadujemy się, że aloes leczy rośliny ustawione po swojej prawicy, przy okazji ma typową wytrzymałość, więc wytrzyma cztery ugryzienia i po nim, zasięg jednej kratki na prawą stronę, czyli tam zasięg bardzo bliski oraz bardzo powolny czas regeneracji, znaczy taki no leniwy czas regeneracji. A umiejętność aktywuje się, gdy poziom zdrowia rośliny pobliskiej spadnie do pięćdziesięciu procent. Aloes lubi koić, lubi przynosić ulgę, lubi odnawiać, lubi naprawiać. Ale nie pytaj go o wskrzeszanie. Wskrzeszanie to dla niego drażliwy temat. Oprócz tego również w poprzednim odcinku była okazja spotkania się z nową rośliną, której jeszcze nigdy nie widziałem, mianowicie był to orzech eksplodujący, który posiada wysoką odporność oraz powolny czas regeneracji. Eksplodujący orzech zapewnia ochronę, a jego skorupa wybucha po zjedzeniu. Moją jedyną bolączką, mówi orzech eksplodujący, jest to, że mogę zapewnić tylko jeden zbiornik pełen nitrogliceryny do ochrony tego trawnika. Tutaj salutujemy panu, bo to jest prawdziwy patriota. Gdyby mógł, to by wybuchnął drugi raz, został zjedzony drugi raz dla ochrony ojczyzny, dla ochrony przed tymi zombiakami próbującymi przeskoczyć przez mur. Ale to jest oczywiście fikcja, więc nie będziemy się tym zajmować. Oczywiście doceniamy gest, doceniamy akurat takie patriotyczne nastawienie konkretnych roślin. Tymczasem jednakże będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że powrót do serii wam się podobał. Prawdopodobnie w, w kolejnych tygodniach będę robił te epickie questy, żeby pokazać ewentualnie jeszcze content, żeby zdobyć tam jeszcze te dwie, czy trzy, czy cztery bonusowe rośliny, a tymczasem oczywiście będę się z wami żegnał. Pamiętajcie o lajkach, komentarzach, subskrypcjach, róbcie z nimi co chcecie. Pamiętajcie również, żeby zajrzeć do kącika muzycznego, bo w opisie każdego odcinka Plants versus. Zombies dwa oraz każdego odcinka Garden Warfare wrzucam jakieś tam dwa czy trzy utwory, które ostatnio mi się spodobały. No i tymczasem będę się z wami już teraz na pewno do, definitywnie żegnał, więc do usłyszenia, do zobaczenia. Z tej strony jak zwykle mówił generał Matornen. Miłego tygodnia, miłej nauki, miłej pracy, jeżeli ktoś już pracującym człowiekiem jest. Do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się. Cius!